Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie o damskich fochach, które są znane wszystkim. Bez fochów mało związków. No przepraszam, przepraszam, zawsze przepraszam, jeżeli kogoś urażam, bo niektórzy mogą powiedzieć, u nas wcale. No to cudownie po prostu. Ja pamiętam przede wszystkim fochy mojej mamusi. Słuchajcie, tatuś tego nienawidził, ja tego nienawidziłam, niania tego nienawidziła. E, mamusia to uwielbiała. E, po prostu jak tylko jej się coś nie podobało, jak była na coś zła, na kogoś z nas, jak coś było nie po jej myśli, to nie było rozmowy, nie było pogadania takiego, wiecie, żeby to sobie omówić, żeby to sobie wytłumaczyć, żeby też powiedzieć na przykład, że jest jej, nie wiem, albo przykro, albo że jest zła, albo że się jej nie podoba coś, albo że ja jej się nie podobam w tym, co robię. Tylko było takie, no tak, no, oczywiście, ty to wiesz lepiej, albo no tak, oczywiście tobie to nie... Rozumiecie, nie będę tutaj tego e, ciągnęła, bo samej mi się <laughs> robi niedobrze. E, miałam tego bardzo dużo jako przykład i jako wzór. Mało tego, mama też mówiła takie teksty, że trzeba robić dobrą minę do złej gry, że nie trzeba się przyznawać do tego, że mi na kimś zależy, że nie trzeba, wiecie, być, no jakby trzeba udawać, że nie czuję, e, nie chcę to w ogóle, po prostu jestem ponad to. O, myślę, że to jest taka dość istotna cecha focha, że on pokazuje, że mnie to nie dotknęło mnie, ale nie będę się zniżać do szanownego pana albo do szanownego dziecka, albo nie będę tłumaczyć, bo to przecież powinno być wiadomo, prawda? Moja wersja jest mi znana, ale jej wam nie będę przedstawiać, ponieważ to w ogóle każdy powinien wiedzieć. Albo się domyśleć, albo wiedzieć skądinąd, nie wiadomo skąd. Tego powinni może uczyć w szkole albo zsyłać z góry takie tablice mojżeszowe. No w każdym razie, słuchajcie, niedawno w grupie fajna dziewczynka, taka niedużutka, no tak opowiadała, bo oczywiście opowiadamy o tych związkach, w których jesteśmy. Ja bardzo pilnuję i tak podkreślam, że to nie jest tak, że tylko on robi niefajne rzeczy, bo my też. No to ona powiedziała bardzo uczciwie, mówi, że on się kłóci, a ona robi focha. I to robi tego focha na długo. No ja się też mogę przyznać, niestety, znaczy niestety dla przeszłości, bo teraz już stety nie robię już fochów. W każdym razie dużo, dużo rzadziej, ale zostało mi trochę. Jednak z mlekiem matki wyssałam. I wiecie, jak na początku robiłam fochy w moich dwóch związkach, bo takich długich i poważnych, no to obu mężów szlag trafiał. I Mnie się wydawało, wiecie, że też się, nie wiem, nie chcę tłumaczyć, tylko chcę wytłumaczyć, że jak mnie jest przykro i mnie to zabolało, co on powiedział, zrobił, a jeszcze szczególnie jak nakrzyczał, albo jak zawiódł, albo obiecał, albo zapomniał, albo tam się, nie wiem, wobec kogoś zachowywał tak, że mnie to y, jakoś poruszyło, no to, że ja mam po pierwsze prawo, bo tak się czuję, rozumiecie? To jest takie, myślę, że każda z nas jak to przeżywa, to tak się czuje, że coś się mi stało, mnie się coś stało, prawda? Więc ja muszę to w jakiś sposób po pierwsze przetrzymać, muszę ci pokazać, że nie lubię cię teraz, po pierwsze jesteś niepopularny, że ja ci pokażę, prawda? To zaraz nie będziesz miał do mnie dostępu. Nie dam się dotknąć, nie dam się przeprosić od razu, nie dam się pocałować, nie dam się e, przytulić. Nie dotykaj mnie. Znamy dziewczynki? Znamy. No, jak mi powiecie, że nie znamy, to wam nie uwierzę. E, e, no nie myśl sobie, że ja tak szybko, prawda, zrezygnuję na przykład. Myślisz, że powiesz, przepraszam, już wszystko będzie tak jak przedtem, to się już nie będzie liczyć, to już będziesz mógł znowu zapomnieć i tak dalej. Więc mamy w tym też taką niesłychaną potrzebę, żeby tobie było tak też przykro jak mnie. Tylko tego nie mówimy. E, nie mówimy też, że jest nam przykro, tylko pokazujemy, że ty jesteś po prostu persona non grata to raz, ale też hmm, nie wiem, jakiś niegodny tego, żeby z tobą się porozumiewać. No w każdym razie tak ja to też pamiętam z tego mojego dzieciństwa. Często chłop się wycofuje. Niektórzy uważają, że rzeczywiście no niegodny i się tak, wiecie, dają pomniejszyć. No to wtedy jeszcze bardziej, prawda, baba sobie na to pozwala. Niektórzy się wściekają, zaczyna się rodzaj jakiejś albo takiej walki, albo też odpowiadają tym samym. No zaczynają się tak zwane ciche dni w domu. Robią się takie napięcia, taka siekiera wisi w powietrzu. Taki rodzaj, no nie tylko jak się razem mieszka, przecież też są takie e, afery. E, ale taki rodzaj, wiecie, takiego stanu, którego nie ma jakby wyjścia, takiego tunelu. Robi się ciemno, robi się między nami nieprzyjemnie. Po co ja z nim jestem? A on sobie na przykład myśli, a co ona, co ona robi w ogóle? Jaka ona jest? Wcale nie jest taka, jak miała być albo jak była, prawda? E, jakieś za- zawieszenie, na pewno zawieszenie serdeczności, zawieszenie miłości, zawieszenie życzliwości. Jest coś bardzo nieżyczliwego w fochu. Oczywiście on może być na coś bardzo paskudnego, tylko tam też było, prawda, niefajne, ale to też, jakby to powiedzieć, rozwiązania w tym żadnego nie ma. Szczególnie dla mnie było, wiecie co ważne, jak dotarło do mnie, że ja się sama z tym okropnie źle czuję.
Że właściwie tego focha muszę utrzymywać, pilnować w sobie, mam go nie odpuścić, no bo jak on ma zobaczyć, że mnie tak strasznie zranił, to przecież to musi potrwać, nie? Żeby zaczął za mną tęsknić, a on jakby nie tyle tęsknił, ile miał, miał mnie coraz bardziej dosyć. Wtedy do mnie dotarło, że to się w ogóle nie opłaca. Również pamiętałam, jak było tacie, a tacie bardziej sekundowałam niż mamie i widziałam, że to, co ona robi, jest strasznie przykre. No i właśnie takie nieskuteczne w gruncie rzeczy. No więc wiecie, no uczyłam się i uczę się nadal, bo właściwie to do końca życia mam zamiar się uczyć i szukać nowych sposobów i takich w sobie przede wszystkim, żeby poza, najważniejszą jaką sprawą, żeby poza tym, że zrobiło mi się przykro, albo zrobiło mi się boleśnie, albo wściekła jestem, albo kompletnie nie wiem, co robić, że po pierwsze mogę to powiedzieć, nazwać to, prawda? Powiedzieć, boli mnie teraz, albo e, jestem bezradna, albo i boli mnie i jestem bezradna, jeszcze do tego jestem wściekła. No, bezradność z wściekłością bardzo trudny zestaw. Też bezsilność właśnie z, z wściekłością to jest poczucie krzywdy. Jestem skrzywdzona, czy czuję się skrzywdzona. I teraz, jak się czułam taka skrzywdzona, no to było mi okropnie. Powiem wam, że powoli, powoli rozróżniam oczywiście sytuacje, w których ktoś mnie krzywdzi, od sytuacji, które mi się nie podobają. I od takiego możliwego stanu, w którym ja po prostu nie biorę tego do siebie. Nauczyłam się tego. Jeżeli kogoś coś niesie, mojego chłopa, czy mojego, no szefów na szczęście od bardzo dawna nie mam, ale kiedyś miałam, czy słyszę od ludzi, czy właśnie, nie wiem, rodzica, czy jakiegoś człowieka, który ma coś, mam sobie u niego coś załatwić, a on się zachowuje jak, nie wiem, wiecie, dzbuk tak zwany. Znacie to słowo dzbuk, zepsute jajo, nie? E, no to w takiej sytuacji mnie zależy, ktoś mi daje albo odpór, albo wręcz atakuje i robi mi coś niedobrego. Mnie się dzieje źle, ale nauczyłam się po pierwsze od bardzo dawna, że to z nim się coś dzieje. Ja nie muszę tego brać do siebie, rozumiecie? To jest jedna z najważniejszych rzeczy. Taki rodzaj, po pierwsze, oderwania się w tej chwili od tego mojego, jak on mógł, jak ona mogła, jak, Jezus, ja, co ja teraz czuję, co ja mam z tym zrobić? Do takiego zobaczenia, w jakim on jest stanie.
E, on jest wściekły, on jest y, przestraszony, więc jest wściekły. On nie wie, co zrobić, więc jest wściekły. On się nie umie przyznać do tego, co czuje, więc zakrywa to, nie wiem, chamstwem, bezczelnością, a może jest po prostu chamem, a może ktoś jest y, tak niepewny i tak się tego boi. To jest szalenie, powiem wam, częste, że jak zawrzeszczy, jak zakłóci, jak się y, okaże, to on pierwszy napadł, czy, czy głównie on napadł, to się nie wyda. W ogóle, że się nie wyda, że on jest górą. Zaraz, że to się z góry, ja wcale nie muszę być dołem. Ja mogę być obok. Jeszcze wam powiem o Aikido krótko, bo Aikido jest cudowną szkołą walki, która polega na tym, że mistrz się nie bierze, wiecie, do współbicia. Mistrz się odsuwa i przez swoją energię, którą kieruje w inną stronę, przepuszcza napastnika zupełnie gdzie indziej. I on tam se leci. A mistrz zostaje z boku. Czyli właśnie nie wchodzę w to. Jeśli mnie to bardzo, wiecie, bo czasami jest tak, że mój własny przecież e, ukochany, jak mi zrobi coś, co się nie mogę nie załapać, no to na przykład, nie wiem, albo pokrzyczę, albo się popłaczę, albo e, trzasnę drzwiami, albo e, no, bardzo rzadko zrobię focha. <laughs> W każdym razie uczę się cały czas ja ze sobą, dla siebie głównie, uczciwie mówię, dla siebie, ale też i dla naszej relacji, żebym nie wchodziła w zwarcia. A jeżeli wejdę, to bardzo uczciwie. Jestem wściekła, nie podoba mi się, nie godzę się na to, nie życzę sobie tego, albo zupełnie mnie to nie obchodzi, nie będę tego robiła, nie mam na to ochoty, żebyś mnie czymś straszył, żebyś mnie na tym uważał za, nie wiem, niedobrą, wredną, słabą, jakkolwiek, to ja taka nie jestem. Ja tego nie kupuję, rozumiecie? Czyli nie muszę fochować, nie muszę chodzić przez parę dni e, też nieszczęśliwa. No bo przecież jak ja fochuję, czy tam jak dziewczyna, te moje dziewczynki, co mi opowiadają o tym, to się właśnie tak jak wam powiedziałam, tak się muszą trzymać w tym, nie? To jest takie pilnowanie czegoś niedobrego. To tak jakbym miała maskę na buzi i ją sobie przytrzymywała, ona mnie tam przecież uwiera, prawda? I te moje mięciutkie, fajne miejsca rani też, sama siebie ranię wtedy. Więc, a jak się otwarcie, jawnie przyznam, że nie radzę sobie z tą sprawą, albo że właśnie dokładnie wiem, że jej nie chcę, albo że widzę, że to jest twoja sprawa, nie moja, to ty mi opowiadasz, wszystko zrzucasz na mnie. No, przed chwilą to ty zrzucałeś na mnie, a ja tego nie biorę.
To jak to się zaczyna, wiecie, robić stała rzecz i taka stała moja, czy twoja, co ci życzę, kobieto kochana, bo przecież mówię jako przykład, że to mnie też obchodzi, dotyka. Jak się to staje stałe, czyli jak ja zaczynam ufać temu, że ja e, nie jestem ofiarą, bo to najważniejsza jest rzecz. Te fochy się bardzo biorą z tego, że ja się czuję ofiarą, bo krzywda, no to przecież czyni ofiarę. Ja nie jestem bezradna, ja się mogę wycofać, ja się mogę, ja mogę powiedzieć, że ja nie wiem, co zrobić. Ja mogę powiedzieć, że ty też nie wiesz, poczekajmy. Możemy znaleźć, im więcej znajdziemy różnorodnych sposobów za, e, na reagowanie, na rozwiązywanie, tym lepiej. Jesteśmy twórczy, nie jesteśmy skazani ani na foch, ani na poczucie strasznej krzywdy, ani na ból. Owszem, czasami zaboli, no to mogę powiedzieć zabolało i wtedy się zająć tym, żeby mnie, nie wiem, przestało boleć, albo żeby mnie bolało mniej, albo żebym sobie coś fajnego znalazła. Mogę cię zostawić na to, na ten czas i nie być zainteresowana. To nie jest foch. Potem albo wracam i mówię, już mi przeszło, albo pytasz się mnie, już przeszło, ja mówię już. Albo mówię, jeszcze chwila. I to jest uczciwe. I to się daje wtedy zakończyć po prostu. I w dodatku zostawia nas w poczuciu sprawczości i takiego, wiecie, nie mam nic przeciw bezradności. To zauważcie, co mówię. Nie mam nic przeciwko bezradności, ale nie zawsze bezradność jest dobrym doradcą. Więc tutaj bądźmy, o, słuchajmy najbardziej spokoju wewnętrznego. Nie każda rzecz, która na mnie, wiecie, nie każda e, tocząca się na mnie lawina mnie dotyczy. Naprawdę mogę się usunąć. Okej. Żyjemy.